Ty to nie umiesz odpuścić, co? Nie wiem, jak mnie tu przywiozłaś, ale... Dzięki.
De nada.
To ty mówisz? Na serio? Kurwa. No to co, kurwa, se normalnie jaja robiłaś przez ostatnie dwa tysiące, kurwa, mil?
Te espera que hable contigo que me insultas. Si me gritas muende nahada sobre telescobrajada.
Co? Dobra, cicho, zamknij się, zamknij, zamknij, kurwa, ryja!
Jonah, Gideon, Rebecca, Delilah, Rictor, Jonah, Gideon.
Kto to? Kto to jest? Kto to jest?
Jonah, Gideon, Rebecca, Delilah i Rictor. Północna Dakota.
Co?
Północna Dakota. Por favor. No, por favor.
Proszę. To miejsce, okej? Pielęgniarka. Za dużo komiksów się naczytała, dociera? Za dużo komiksów. <coughs>
Mira!
Tak, widzę, tak.
Míralo!
Widzę, okej? To wszystko tu, nic z tego, tego nie ma, comprende?
Sí! Sí!
Rozumiesz mnie? Ten Eden, on nie istnieje.
Sí!
Nie, nie.
Sí, Eden, sí!
To jest fantazja, tak? Widzisz? To, to, to są nazwiska ludzi, którzy to wymyślili. <coughs> Ślili to wszystko sobie, jasne? To wszystko to, to się raz stało i zrobili z tego jedną wielką fikcję. To kłamstwo jest, nie.
Te va para que me lleves ahí me mira. Aquí, aquí quiero que me lleves, mira.
Szlak. Nie.
¿Dónde? Aquí, aquí, aquí están mis amigos.
Rozumiem, wiem, to jest... To jest bardzo daleko. Ogarnij, nie ma mowy. Do żadnej północnej Dakoty. Mam przejebane. I nie zawiozę cię tam, jasne? To są dwa dni samochodem i nie będę cię wiózł... E, przestań mnie bić!
¡Vámonos!
Nie bij mnie!
Jonah, Gideon, Rebecca, Delilah, Rictor, Jonah, Gideon, Rebecca, Delilah, Rictor, Jonah, Gideon.
Skończ z tymi imionami. Przestań. Nie chcę tego słuchać. Dosyć! Zamknij się za... Aż, kurwa, dobra, dobra, dobra. Chcesz jechać? To cię zawiozę tam. Sama zobaczysz. Krainę z pojebanej wyobraźni.